Dobre informacje dla pracowników oraz pacjentów Szpitala Powiatowego w Nowej Dębie. Placówka otrzymała certyfikat akredytacyjny, który przyznaje Ministerstwo Zdrowia. Poza pozytywną oceną dotyczącą funkcjonowania lecznicy, przyznanie akredytacji pozytywnie wpływa na kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Certyfikat akredytacyjny to jeden z najważniejszych dokumentów, które mają wpływ na funkcjonowanie szpitala. Wydanie certyfikatu poprzedza wizyta zespołu akredytacyjnego. Szpital Powiatowy w Nowej Dębie całą procedurę przeszedł pomyślnie w listopadzie ubiegłego roku.
Centrum Monitorowania Jakości w Ochronie Zdrowia przeprowadziło proces akredytacyjny i minister zdrowia przyznał certyfikat akredytacyjny szpitalowi w Nowej Dębie na okres trzech lat, od, czyli do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Jest to dla nas niezwykłe wyróżnienie. dziesięć szpitali na Podkarpaciu na dzień dzisiejszy ma certyfikat, niespełna dwieście w Polsce.
Uzyskanie akredytacji to nie tylko forma pozytywnej oceny codziennej działalności lecznicy, ale także ważny element zapewnienia bezpieczeństwa finansowego. Posiadanie certyfikatu daje możliwość wynegocjowania wyższych kontraktów z Narodowym Funduszem Zdrowia.
To świadczy o tym, że wszelkie standardy jakości, wszelkie stan-, standardowe procedury operacyjne, które są wdrożone w szpitalu, zapewniają nie tylko bezpieczeństwo pacjenta, ale pokazują, że jest to wszystko realizowane z najwyższymi standardami, które obowiązują w procesach akredytacyjnych i zostało to właśnie potwierdzone certyfikatem. Jest tutaj współczynnik korygujący, dzięki któremu oczywiście mamy dodatek do kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Tym bardziej jest to rzecz ważna z punktu widzenia finansowego naszej placówki.